Co wybrać? Osocze bogatopłytkowe, kwas hialuronowy, iniekcje steroidowe, maści, leki przeciwbólowe przy chondromalacji rzepki i przy bocznym przyparciu rzepki. Kochani, nie należy nic wybierać z wcześniej wymienionych przeze mnie opcji w przypadku, gdy czujemy ból stawu rzepkowo-udowego. A więc co należy zrobić? Należy zająć się biomechaniką całej kończyny dolnej. Ból w okolicy rzepki, zmiany na wysokości rzepki, niewłaściwe ustawienie rzepki w odniesieniu do stawu rzepkowo-udowego. Tego tematu nie rozwiązujemy poprzez przyjmowanie kwasu hialuronowego, poprzez wstrzykiwanie osocza bogatopłytkowego. Nie rozwiążemy tego tematu poprzez przyjmowanie leków przeciwbólowych czy smarowanie tej okolicy maścią przeciwbólową. Te wszystkie wymienione przeze mnie opcje przed chwilą mogą stanowić jedynie uzupełnienie bazowej terapii, która powinna polegać na przereedukowaniu ruchowo całej kończyny dolnej, tak jak wcześniej wspomniałem. Moi drodzy, jak patrzymy na nogę, jak patrzymy na model anatomiczny i patrzymy na staw rzepkowo-udowy i na staw kolanowy, to nie możemy tego obszaru rozpatrywać w kategoriach ok, staw kolanowy żyje sobie swoim życiem, stopa żyje swoim życiem, a biodro to w ogóle osobny temat. Jak popatrzymy na te trzy połączenia stawowe, są one ze sobą non-stop sprzężone, a więc stopa wpływa na kolano, kolano wpływa na biodro, biodro wpływa na kolano, kolano wpływa na stopę. Od której strony byśmy nie popatrzyli, zaryzykuję takie stwierdzenie, będziemy widzieć związek pomiędzy tym, tym, a tym segmentem. A więc jeśli czujecie ból na wysokości stawu rzepkowo-udowego, czujecie, że coś w waszym kolanie klika, przeskakuje, bardzo możliwe, że czujecie ból, dyskomfort w sytuacji, gdy zginacie kolano i wracacie do pozycji wyprostowanej, do pozycji wyjściowej. Czujecie, że coś tutaj chrupie, że was boli ta okolica. To musicie popatrzeć na sytuację na wysokości waszego biodra. Czy nie ma tutaj jakiegoś napięcia, które będzie zstępować w stronę stawu kolanowego i w stronę stawu rzepkowo-udowego. Następnie musimy przeanalizować sytuację na wysokości podudzia, a sytuacja napięciowa na wysokości podudzia w bezpośredni sposób będzie wpływać na staw skokowy i na ustawienie stopy. Bardzo możliwe, że zmagasz się z bocznym przyparciem rzepki, została stwierdzona u Ciebie chondromalacja rzepki, a masz stopę ustawioną w mechanizmie ustawienia płasko-koślawego. Być może czujesz ból biodra w przednio-bocznym przedziale, to jest taki obszar na wysokości naszych kieszeni, zaryzykuję takie stwierdzenie. Bardzo możliwe, że mocno jest napięty naprężacz powięzi szerokiej, który wpływa na napięcie całego pasma biodrowo-piszczelowego. To napięcie zstępuje w stronę połączenia strzałki z kością piszczelową i w tym obszarze generuje dużo bólu, dużo napięcia. Wpływa to na grupę mięśni strzałkowych, pociąga za sprawą takiej struktury pomiędzy mięśniem piszczelowym przednim a strzałkowym długim, całe strzemię ścięgniste jest w zaburzonej takiej dysfunkcji napięciowej i Twoja stopa ustawia się w nieprawidłowy sposób. A więc jeśli ja przyjmę jakiś zastrzyk przeciwbólowy, przeciwzapalny, przyjmę kwas hialuronowy, w jaki sposób ma to rozwiązać problem dysfunkcji na wysokości stawu rzepkowo-udowego, jeśli dysfunkcja tej okolicy jest związana w bezpośredni sposób z mechaniką stawu rzepkowo-udowego. Moi drodzy, idziemy dalej. Zobaczcie, staw kolanowy oczywiście się zgina i prostuje. Jest to staw zawijasowy zmodyfikowany, a więc przy takiej wartości zgięcia na wysokości stawu kolanowego możemy też pójść w ruchy rotacyjne, rotacji wewnętrznej, zewnętrznej. Natomiast jeśli ja zginam, prostuję setki razy w ciągu dnia mój staw kolanowy, a moja rzepka po tym korytku pomiędzy kłykciem przyśrodkowym a bocznym kości udowej ma zaburzony ślizg, dochodzi do bocznego przyparcia, do kłykcia bocznego kości udowej rzepki, to wpływa na powierzchnię stawową rzepki, przez to w obrazie widzimy chondromalację rzepki od jeden, dwa, trzy do czwartego stopnia. To jeżeli non-stop moja noga generuje tarcie, a właściwie jej ustawienie generuje nadmierne tarcie na wysokości stawu rzepkowo-udowego, ale ja nie przeredukuję się ruchowo, nie zmienię biomechaniki całej kończyny dolnej, to mogę jeździć na jeden kwas, na kolejne osocze, na kolejne zastrzyki wyciszające, wyłączające informację bólową. Jeżeli ja tego nie zlikwiduję w odniesieniu do ruchu, przeredukowania moich wzorców ruchowych, to ten wzorzec, ten ból, ta zmiana, ten dyskomfort będzie nawracający, będzie mieć charakter nawracający. A więc moi drodzy, jakie rozwiązanie sugerowałbym, abyście podjęli? W pierwszej kolejności, jeżeli zmagacie się z tak dużym dyskomfortem, bólem, z jakimś ograniczeniem, że czujecie, że nie jesteście sobie w stanie sami poradzić z tą dysfunkcją, udajcie się do fizjoterapeuty, terapeuty manualnego, który pomoże Wam rozluźnić cały łańcuch mięśniowo-powięziowy.
Zajmie się napięciami w poszczególnych segmentach, uwolni pracę rzepki, uwolni napięcia z bocznego przedziału stawu kolanowego, a następnie trenujcie, trenujcie i jeszcze raz trenujcie. Trenujcie stopę, trenujcie staw kolanowy, trenujcie biodro, nie korzystajcie z medykamentów w odniesieniu właśnie do tej dysfunkcji. A jeżeli już będziecie korzystać, to traktujcie to jako formę uzupełnienia bazowej terapii, którą powinny, powinien być ruch. Tak więc tutaj takim korem, rdzeniem, fundamentem terapeutycznym w odniesieniu do tej dysfunkcji powinien być ruch. Bo też, moi drodzy, bardzo możliwe, że jesteście w takiej sytuacji, że już próbowaliście wielu rozwiązań związanych właśnie z ostrzykiwaniem kolana różnymi substancjami i widzicie, że to wszystko nawraca. A więc nawet jeśli jesteście po operacji w obszarze stawu kolanowego, a nie rozwiązaliście problemu w obszarze biodra czy stopy, to jesteście predysponowani do tego, by ból, dysfunkcja nawracała w obszarze stawu kolanowego. To jest bardzo podobna sytuacja, jak gdy będziemy operować staw śródstopno-paliczkowy, tutaj pierwszy, na wysokości palucha i ktoś zoperował haluksa i po jakimś czasie haluks wraca. No dlaczego? No bo haluks sam w sobie nie był przyczyną, tylko był jakimś objawem dolegliwości, które pojawiły się w obszarze całego łańcucha mięśniowo-powięziowego. Tak więc patrzmy na naszą kończynę globalnie, nie patrzmy tylko lokalnie, a nasze postępowania fizjoterapeutyczno-treningowe zakończą się powodzeniem, sukcesem. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tej dysfunkcji, odnośnie treningu stopy, kolana, biodra, jeżeli chcecie dowiedzieć się troszeczkę więcej na temat samej chondromalacji rzepki, na temat bocznego przyparcia rzepki, śmiało możecie zadawać yy, pytania w sekcji komentarzy. W opisie tego filmu ja podlinkuję kontakt do mnie, do oferty mojego gabinetu. Na moim kanale też są inne filmy, gdzie poruszam tematykę właśnie dysfunkcji w obszarze stawu kolanowego, tak więc możecie, a właściwie powinniście, jeżeli zmagacie się z tą dysfunkcją, korzystać, a właściwie skorzystać z tej wiedzy. Tak więc na dziś to wszystko. Zastanówcie się nad tym, czy dotychczasowe postępowanie, takie w cudzysłowie lekowe, by wyleczyć dysfunkcję z obszaru stawu rzepkowo-udowego, przyniosły korzyść, skończyły się powodzeniem, czy też nie. Myślę, że wnioski przyjdą same. To wszystko. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!